Witam Was, kochani, na kanale Kate Witch. Dzisiaj mam czytanie dla wszystkich wag i bardzo dziękuję Wam na początku za wszystkie subskrypcje. Dla tych osób, które to już zrobiły, naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Nowe osoby, które być może tutaj zajrzały dzisiaj na ten kanał, na ten horoskop. Zapraszam do subskrypcji, Was wszystkich, do lajkowania, do komentarzy, jeśli macie takie życzenie, oraz udostępniania mojego filmiku oczywiście również. Nie przedłużam, zaczynamy przekaz dla Was i Wasza energia się zaczyna od tutaj pazia mieczy. I teraz pazi mieczy to jest taka niestała osoba w uczuciach. Ta karta to pokazuje taką osobę. Taką bardzo młodą, młodego chłopaka, może dziecko wręcz, z taką energią idę po swoje, mimo tego, że nie za bardzo wie, gdzie zmierza, więc tutaj w tej karcie jest taka energia takiej osoby mało zorientowanej, gdzie chce iść i po co, ale po prostu ma tyle energii, że gdziekolwiek tam nie dojdzie, to będzie i tak dobrze. Więc jeśli to jest wasza energia, no to po prostu uważajcie na siebie, żebyście się nie wpakowali po prostu w jakieś może kłopoty, bo jesteście tacy pełni tutaj takiego entuzjazmu, ale takiego pomieszanego z niewiedzą, z takim w związku z wiekiem i z tą energią taką, może być tak, że sobie po prostu nie poradzicie tam, dokąd zajdziecie, dokąd zmierzacie, chociaż tak naprawdę sami nie wiecie, za czym gonicie do końca. A ta karta właśnie mówi o tym, żebyście pamiętali, żeby nie iść po coś tylko dlatego, że to się pokazało w waszym życiu, ok? Że tutaj macie, wam się, ktoś wam coś zaproponował, a wy nawet tak bez pomyślenia o tym, czy to warto, czy nie warto, czy nie skończy to się jakoś właśnie kłopotliwie dla was, to wy po prostu po to idziecie. Teraz drugie to jest Drugie to jest teraz, następna karta będzie trzech kielichów. I trzy kielichy to jest taka radość ze spotkania z przyjaciółmi. Dla panów to będzie, oczywiście będą, no może być mieszane oczywiście towarzystwo, tak samo jak dla pań. Tutaj jednak, ponieważ to są taki, bardziej ta karta pokazuje taki babski wieczór, bardziej takie spędzanie babskiego wieczoru w gronie dziewczyn, więc to może jest bardziej taki przekaz do pań. Panowie, po prostu skoncentrujcie się na tym, że być może dla was wszystkich jest tutaj potrzebna taka chwila zapomnienia, chwila takiego relaksu z przyjaciółmi. Jeśli tego dawno nie robiliście, bo no, różne są w tym momencie, jak wszyscy wiemy, na całym świecie nie wszystko nam tak sprzyja, że możemy właśnie oddać się tym spotkaniom takim właśnie grupowym, ale jeśli jest jakaś szansa na to, że możecie się w mniejszym gronie spotkać gdzieś, no to widocznie tutaj jest, ktoś tego potrzebuje albo wy tego potrzebujecie, więc to jest ta karta. Ta karta mówi też o tym, że po prostu może być jakieś świętowanie do rana, jakiś taniec w takim momencie, kiedy ktoś na was nie patrzy, taki z może takiej lekkości, takiej zabawy właśnie bezstresowej, raczej takie generalnie jakieś spotkanie, zwołanie tutaj najbliższych, jakichś takich zaufanych osób. Ponieważ na tej karcie jest to spotkanie nocą, więc tutaj pamiętajcie o tym, że jeśli jesteście w tym gronie osób, które znacie, no to wiadomo, relaks i nie macie się czego obawiać, ale czasami te spotkania takie właśnie przy świetle księżyca, że tak powiem, to może być tak, że czegoś tutaj nie zobaczycie, czegoś nie usłyszycie, albo po prostu sami powiecie coś takiego, co możecie żałować na drugi dzień, więc uważajcie, do kogo co tutaj mówicie w tej karcie. Teraz następna karta to jest karta Króla Kielichów i wasze czytanie jest tutaj bardziej tak właśnie pod kątem tych kielichów trochę, takich emocji dużo. Król Kielichów to jest taka osoba, bardzo taka w izolacji, taka, która się odsunęła od wszystkich tutaj wkoło i jest tej osobie dobrze z tym. Oczywiście tutaj sobie zamieniajcie wszyscy energię, bo może być to męska, może być damska, albo po prostu, bo to jest czytanie ogólne, więc ogólna też energia z tego płynie, więc po prostu to, co się w waszym życiu dzieje, to myślę, że uda wam się to po prostu w jakiś sposób połączyć, jeśli coś tutaj zauważycie. A tak czy inaczej, ta karta Króla Kielichów to jest jakaś samotnik z wyboru, ok? To jest tkwienie w takiej sytuacji, kiedy nic nam tak naprawdę nie potrzeba, poza świętym spokojem. I ta karta mówi do was, że mimo tego, że tutaj niczego wam nie brakuje, tego towarzystwa też wam nie brakuje, właśnie dlatego, że właściwie to, o czym pomyślicie, to wszystko macie. Ale ta karta ostrzega przed tym, żebyście zbyt długo nie tkwili w takiej izolacji, bo po prostu człowiek w pewnym momencie już zapomina o tym, że poza wami jeszcze ktoś istnieje, że jest jeszcze inny świat, że cały czas tam można wyjść do ludzi, można z nimi porozmawiać i może ktoś wręcz potrzebuje tego, żeby was zobaczyć. Ta karta, ten król kielichów, oczywiście to jest energia silnej osoby, silnego mężczyzny. Może to być wasz ojciec, możecie to być wy. W każdym razie ta osoba lubi kontrolować swoje emocje, ok? I to jest takie też jedno z ważniejszych przekazów tej karty właśnie. Teraz następną kartę macie 9 buław. I teraz 9 buław to jest taki moment, kiedy przemyślanie macie jakieś w waszym życiu. Więc to się może tutaj łączyć z tą kartą tego króla kielichów. Dziewiątki to jest w ogóle taka niezależność, ale też izolacja, więc tak jak tutaj z tym królem. Taka walka, taka niechęć do brania tutaj odpowiedzialności na siebie, bronienie się wręcz od tego. Ta karta mówi o tym, że przez całe nasze życie my tutaj toczymy wiele walk, wiele problemów nas tutaj dotyka, dobrych, złych rzeczy i I są takie rzeczy, które po prostu często do nas powracają w tym naszym życiu, że kiedy już nam się wydaje, że już ogarnęliśmy jedną rzecz, no to przychodzi druga. I my cały czas jesteśmy w tej pozycji takiej oczekiwania, co teraz, co następne. I dlatego jesteście tak jakby przygotowani cały czas na jakieś bronienie się, na jakieś takie... No nie bardzo możecie sobie tutaj pozwolić na jakieś takie odpuszczenie, na chwilę relaksu, na jakieś takie spuszczenie z siebie tych, na chwilę chociaż tych problemów, ok? Wy jesteście cały czas w takim czekaniu. Więc tutaj ta karta mówi do tego, że do was, że czasami jeśli uważasz, że ta walka, w której teraz jesteś, ta obrona przed jakimiś atakami w tym momencie nie jest, przemyślcie po prostu sobie, czy to jest warte tego poświęcenia tej siły waszej, tej energii, którą możecie tutaj na coś innego zużyć. Bo może być tak, że to jest taka walka z wiatrakami, która nigdy się nie skończy, więc czasami po prostu lepiej z tego wyjść, zostawić to i dać sobie spokój, dlatego że może być z góry założone, że po prostu to będzie taka niekończąca się historia. Tak czy inaczej, wy jesteście w tej karcie, pokazujecie bardzo dużą siłę, bo dziewiątki to już jest siła, to już jest coś, co jesteśmy o krok od wygranej, ok? O krok od osiągnięcia czegoś. Więc ta karta mówi o tym, że wy tutaj macie bardzo silną swoją pozycję i naprawdę nawet jak momentami przychodzi do ciebie jakieś zwątpienie, to ty już jesteś tutaj silniejszy niż nawet o tym myślisz, mimo tego zmęczenia. A teraz kolejną kartę to macie 5 mieczy. 5 mieczy to jest taki chaos, to jest bardziej mówi raczej o pracy, o tym, co się dzieje u was w pracy, w takim najbliższym otoczeniu. To jest projekt, który tutaj z kimś robiliście. To jest praca, którą tutaj zaczęliście robić i ona się kończy pozytywnie, pozytywne zakończenie ma. Tylko że te osoby, które tutaj z tobą współpracowały, które ci być może pomagały, które może robiły to wszystko nieświadomie, jaki efekt to przyniesie i być może ty sam nie byłeś pewien, ty sama, Wago, nie byłaś pewna, tego zakończenia, jak to będzie, że wszyscy jakby dążyliście do zakończenia, do tego sukcesu, ale w tym momencie ktoś tutaj dostaje po głowie. Niestety ktoś tutaj jest przegraną tą osobą w tej sprawie, a tylko jedna osoba wygrywa, więc to się kończy tak niespecjalnie korzystnie dla wszystkich, którzy brali tutaj udział z wami i wam pomagali wręcz, więc zwróćcie na to uwagę, czy to było warte, bo piątki to jest taki konflikty, chaos i takie straty dla niektórych osób, które są w waszym otoczeniu. Teraz następna karta to jest As Buław. I As Buław to jest nowy początek, więc tutaj jeśli to była wasza energia, to do czegoś tutaj dobrnęliście, coś wygraliście. Może niekoniecznie tak poszło to wszystko po waszej myśli, jak byście chcieli. Niestety ktoś tutaj może został zraniony, ale ta karta Asa Buław mówi o tym, że tutaj spadają na was różne propozycje w związku z tym. Tutaj dostajecie dużo ofert od życia, od losu. To jest coś, co idzie do was i macie to zapisane w waszych gwiazdach. Tu ta karta mówi do was, że macie szybkość planowania. Musicie tutaj wykorzystać po prostu tą szansę, która tutaj idzie do was. Skupcie się na czymś, co was interesuje, żebyście nie stracili całej reszty, a przynajmniej nie większości z tego, co tutaj jest wam oferowane w tym momencie. To są korzystne oferty. Może to być też przygoda miłosna, jeśli chodzi tutaj o jakieś związki, które tu się wydarzyły może w waszym życiu. Tu może być też jakieś takie duchowe uniesienie. Coś takiego, co tutaj los wam niesie i tak jak już wspomniałam, skorzystajcie z tego, co tutaj do was idzie, ok? Bo to jest wasza przyszłość tutaj, co się dzieje. Teraz kolejna karta to jest Królowa Buław. I tak jak tutaj As to zaczyna, to królowa jest w tej pozycji, kiedy to ona już tutaj doszła do tego końca tego waszego etapu, do czego tutaj dążyliście. Jest ustatkowana, jest bardzo taka atrakcyjna, ustawiona zawodowo, taka bardzo dosyć silna tutaj osobowość. I Niestety nie cieszy jej tak bardzo wszystko to, co dostała tutaj od tego życia. Ona jest tak jakby znudzona tym wszystkim. Niby ma wszystko, a tak naprawdę to jej nie cieszy. Więc jeśli to jest wasza energia, no to zwróćcie na to uwagę, żebyście tutaj nie tkwili tak w tej sytuacji, że tutaj ktoś jest też w takiej sytuacji i może powinniście się połączyć, może ta energia was powinna tutaj jakby przyciągnąć do siebie, bo tu są dwie bardzo, bardzo takie atrakcyjne osoby, które tkwią w czymś, w czym może być może nie chcą tak naprawdę być tak długo. I Królowa Buław to jest taka osoba, która nie da się jej ignorować po prostu, tak? Ale też nie słuchajcie się jej tak ślepo, nie idźcie w to, co ona wam tutaj każe, co wam tutaj narzuca. Mimo tego, że ona tu bardzo ma dużą świadomość tej swojej wartości, to jeśli to nie jest wasza energia, to w takim razie uważajcie na taką osobę, żeby tutaj was w coś nie wciągnęła. A teraz karta ze spodu talii, która mi się pokazała, to jest 6 buław. I 6 buław to macie bardzo dużo fajnych osób przy was, w waszym otoczeniu, osób, które wam bardzo dobrze życzą, które się cieszą waszym sukcesem, więc jeśli tu jest ta wasza energia, że tutaj coś zdobyliście od życia, coś wam tutaj przyszło i wy macie ten sukces, to macie naprawdę duże grono osób, które się cieszą z tej wygranej, z tego, że wam się udało. I nie zapominajcie o tym, żeby się dzielić tą waszą radością właśnie z tymi waszymi najbliższymi osobami. To jest ważne, żeby tutaj dawać od siebie też coś dla swoich najbliższych. I teraz końcowa karta to macie kartę rady, karta taka karta, która mówi o transformacji, jaką w tym momencie przechodzicie. I teraz ta karta transformacji to ma taki przekaz dla Was, że to, co się właśnie w tym waszym życiu, w tym momencie dzieje, to przynosi wam tutaj największe, najwyższe takie zadowolenie w waszym życiu. I ta karta wam mówi o tym, że to jeszcze nie jest koniec tej waszej transformacji, tego, co wy tutaj przechodzicie, że jeszcze tu będzie, że jeszcze to najlepsze jest przed wami. I tym zakończę zdaniem, dlatego że naprawdę to jest bardzo fajna energia w tej karcie. I tego wam bardzo serdecznie życzę, aby to wam się tutaj ziściło, żeby to, co najlepsze, to jeszcze, żeby było przed wami.
I zapraszam Was za tydzień do kolejnego czytania dla Waszego znaku. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, ściskam mocno i jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do komentarzy, bo to naprawdę jest duża satysfakcja dla mnie i podziękowanie takie właśnie za tą moją pracę, którą tutaj wkładam. Dzięki śliczne, trzymajcie się kochani, pozdrawiam, do usłyszenia.